Dzisiaj pomówię o tym, jak szukać oszczędności, ale w takich typowych zasobach typu prąd, woda, ogrzewanie, ponieważ często są to zasoby, które nie są jakimś kluczowym ogniwem dla firmy, ale muszą istnieć, muszą być zużywane, bo są pracownicy, bo trzeba coś ogrzewać, bo woda jest pobierana. Dlatego tak naprawdę najważniejsze jest sprawdzić, gdzie te zasoby są zużywane. Czyli można stworzyć taką mapę i spojrzeć, w którym miejscu i gdzie są najbardziej zużywane. Czyli na przykład maszyny pobierają prąd. Kiedy są włączone, czy są jakieś dni, godziny, kiedy są wyłączone, kiedy pobierają jakąś zwiększoną energię, bo jakiś na przykład produkt wymaga lub usługa akurat użycia tego sprzętu. Czyli najpierw sprawdzamy, czy jest to zużywane do tego, by budować wartość dla usługi albo produktu. Czy może można coś zmienić, usunąć, żeby to w ogóle nie było zużywane, bo na przykład rezygnując ze świadczenia danej usługi, bo okaże się, że ta usługa w ogóle nie przynosi żadnych dochodów, jest ogólnie wielką stratą, a do tego jeszcze ponosimy właśnie koszty tej energii, gdy jest używane to urządzenie. Bo tak naprawdę te drobne koszty, te właśnie ta kumulacja tych drobnych kosztów tworzy później ten całościowy koszt. Albo być może, jeśli chodzi o oświetlenie, jest używane w jakichś godzinach, a może tak naprawdę można je w niektórych godzinach wyłączyć, ponieważ nie jest konieczne. Na przykład, gdy oświetlamy jakiś magazyn i oświetlamy go ciągle, a może tak naprawdę nie jest konieczne, aby on był cały czas oświetlany, tylko jedynie zamontowanie jakichś świateł na czujniki w określonych miejscach, albo w ogóle już na etapie projektowania zaprojektowanie okien, żeby wpadało naturalne światło, to by było oczywiście największą oszczędnością, jeśli praca jest wykonywana w ciągu dnia. Być może zamontowanie jakichś przypominajek do tego, aby osoba odpowiedzialna wyłączała to światło lub włączała, albo właśnie żeby wyłączała dane maszyny, sprzęt.
Czyli gdy już znajdziemy te miejsca, gdzie jest ta marnotrawstwo tej energii, wody i tak dalej, to zastanawiamy się, w jaki sposób można te pozostałe miejsca, których nie da się już wyeliminować, usprawnić. Czyli najlepiej iść w dane miejsce też z osobą, która tam na co dzień pracuje, przebywa i tam po prostu szukać rozwiązania, jak można zaoszczędzić, jak można to po prostu usprawnić. Albo jeśli są gniazda produkcyjne, to jeśli są jakieś nieużywane, to aby wyłączyć nad nimi oświetlenie. Jeśli mamy jakieś urządzenia elektryczne, które na przykład są to jakieś pojazdy, to skrócenie dróg, którymi muszą się poruszać, to też już będzie oszczędność. Czyli tak naprawdę najważniejsze jest znalezienie miejsc, które najwięcej pobierają tych kosztów związanych właśnie z mediami, a później albo ich wyeliminowanie, albo udoskonalenie tych działań, żeby jak najwięcej zaoszczędzić. I to tyle na dzisiaj. Do usłyszenia.